Hejka widzowie, z tej strony wasz ulubiony kanał, czyli Babcia Krysia. Dzisiaj zbudowaliśmy samochód! Uwaga! Wygląda on tak. Jest jedno koło z tyłu, napędzane e, czterdziestopięciowatowym silnikiem za, i zasilany dwunastowoltowym akumulatorem. E, mamy, mamy dwa koła z przodu, mamy dwie lampki, tak świecą. Na, w telefonie wyglądają, że świecą słabo, ale są naprawdę mocne. Mamy drugie światełko i mamy trąbeczkę. Żeby wszyscy nas słyszeli, mamy tablicę e, taką dla zabawy. No i przetestujemy na właśnie ten samochód z e, małym pomocnikiem Karolem. Będziemy mieć próbę z budowniczym, znaczy z małym pomocnikiem Karolem. Dobra. Skakuj, skakuj! Ale jedzie! Mam nadzieję, że wam się podobało. Pa, pa!